Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Wasz ulubiony Mano. I proszę Państwa, gramy... Wow. Gramy sobie Half-Life Deathmatch, damy tej grze jeszcze jedną szansę. Aha, chciałeś we mnie rzucić krzesłem, ale to ja w ciebie rzuciłem krzesłem. To dostaniesz grzejnikiem. Nie, to ja dostałem szafą. Zdaje się, że to jest... <clears throat> Nie, nie, tu też są bronie inne. Oh, jej. Dobra, to jest stara mapa jak świat, ja w nią grywałem. I owszem. Ja w nią i owszem grywałem. I teraz będę grał w nią znowu. Wow. Ja nie wiem w ogóle, co tu się dzieje. Kto, skąd, do mnie co? O, tu pamiętam, że tu się fajnie właśnie na szafach można było zarobić. <laughs> Dobra. Widzę, że już tu... A, <laughs> dobra, wezmę sobie trochę głośniej, bo nic nie słyszę zupełnie. No teraz trochę będę słyszał tego łomotu. Beczułeczka i proszę bardzo. Ała, wymiana beczek nastąpiła rytualna. Wow! Zobacz mi tu. To na przykład. Dobra, proszę Państwa, jeszcze się nie dorobiłem spraya takiego fajnego na ścianę. Ale się dorobię. Mylę Państwo, jeżeli by ktoś chciał zaprojektować dla mnie takiego spraya, żebym tu sobie rzucał, macie jakiś pomysł ciekawy, to jestem rzecz jasna otwarty. Eż ty! Dobra, ja strzelam do gości, którzy się wyświetlają na niebiesko. Łej, niedobrze. Uhuhu, uhuhu, uhu, prawie że wpadłem do kogoś, do pani Krysi na herbatkę. No kurde, może byś się przeoczył? Ha, ha, ha. Dobry rewolwer. Aha. O. Może szału nie ma, ale jakoś mi idzie. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Ha. Nie wiem, co się stało. Gościu do mnie strzelał.
Latają te sprzęty, krzesła wszelkie. To ja? No, no, chociaż tyle. Uuu. Wpadł jakiś Ahmed, ta samobójca. Tak, na dobry mebel nie ma mocnych.
Humiliation.
<laughs> Nie ma to jak dobre plecy. Won stąd, pinokusenkaty. Teraz ja tu będę kampił. Tylko do kogo będę tu kampił? Nie wiem. Nie wiem, w kogo mam tu kampić. W każdym razie, jak tu się raz dostanie człowiek, to można kilka fragów zdobyć. Także jeszcze coś pamiętam z tych dawnych czasów. Wow! Ktoś się zaskoczył chyba. Sam się też zaskoczyłem.
Humiliation.
Uwaga, tragarze z szafami idą. Uwaga, niosę szafę.
Humiliation. Humiliation.
Niosę szafę. Ostrożnie, może być ciężka. Dobra, mili państwo.
Humiliation.
Ktoś mnie zbił. Latają też szafy. Wow, znowu dostałem. Właśnie goście sobie biorą granat, rzucają. I ten oto granat. I ten oto granat. Następnie ciskają Gravity Gunem. Gdzie mój grzejnik? Złapię wszystkie twoje kulki, które we mnie... Aj. Chce ktoś napisem?
Można i tak. Całkiem nieźle. Ciekawe, czy w ogóle zauważę, jak mi się przestanie nagrywać. Postanowiłem, że może 20 minut. O, trafiłem kogoś kiblem. Czy tam czymś. O, to była mina. O, mały włosik. Mały włosień, mały włosień. Dobra. Oż ty, jak śmiałeś się wylogować. Jak śmiałeś się wylogować. Jak on śmiał się wylogować.
Humiliation.
Jak akurat moja rakieta w niego leciała.
Humiliation.
A, kurde, no. Przydałby się opanować jakiś system. Jakiś system zmiany tej broni. O tak, tym pistoletem to będę w nich strzelał. O, teraz to nie mają szans. Już nigdy. Już nigdy nie mają szans. Dobra, teraz to już po was. Mam granata. <coughs> Trzeba tu więcej biegać. Aaaa! Bardzo źle mi poszło. A miałeś, chamie, złoty róg. Został ci się ino sznurek.
Killing spree.
<gasps> Leć, leć jak Superman. Uwaga, niosę stół. Jest kuszka. Poproszę kuszkę. Trzeba więcej biegać w tej grze. To ma się więcej szansy kogoś zaskoczyć.
Rampage.
No to może teraz kogoś. Hej, hej, hej!
No z tą rakietą to nie ma się zbyt dużych szans. <laughs> Dogoniło go jeszcze. <laughs> Wiem, że to niesprawiedliwe, ale co? Ale co z tego?
Humiliation.
Dobra, mili Państwo, jeszcze chwilka. Chwilka dla Benehilka. I ten. I będziemy tak trochę kończyć. Jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. Jeszcze trochę gramy, jeszcze trochę walczymy. <coughs> Dobra, ty tu pilnuj. <coughs> O nie, spadnąłem. Masz. Żywcem mnie nie weźmie. O! Przeżyłem! <laughs> Kurde, wziął se w rękę minę i po cholerę mi ta mina. Gdzie mnie tu z tą szafą? Nie ma to jak, kurde, złapać przypadkową broń, na przykład minę. O.
Humiliation.
<clears throat> Dobra. Nie zawsze człowiek może wygrać. Czasem musi przegrać. Nie ma łatwo. Jak niosę szafę. Posuń się pan, bo ja tu idę. <laughs> Chciałem przejść.
Killing spree.
Dobrze. Może jakiś łatwy łup byśmy tutaj teraz. Proszę bardzo. Aha. Uuu, dostałem od kogoś z kuszki. A ten gościu na tym samochodzie no jeżeli niezłą sztuczkę robił, trzeba przyznać.
Humiliation.
Był co prawda z obcej drużyny, ale no dobra, już mu przyznam, to było niezłe.
Humiliation. Humiliation.
Dobra, idę stąd. Wezmę coś niewielkiego, a poręczne. O kurde. Widocznie to była bomba jednego z moich kolegów. Dobrze. 20 do 20. To jest jak dla mnie satysfakcjonujące na ten czas. Odsuń się, bo ja tu chciałem. Chciałem na łatwiznę pójść kilka razy. O, dwóch naraz, jak ładnie. O. No, rzuć mnie to. <laughs> Mam twój stół, mam twój stół. <laughs> Ne, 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 ne. Dobra, <clears throat> dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. W tym odcinku troszeczkę lepiej mi poszło niż w poprzednim. Mam nadzieję, że się zrewanżowałem. Na teraz, cześć.